Dzisiaj jeszcze żadnych takich informacji nie mogę podać, że ktoś odejdzie, chociaż rzeczywiście w stosunku do dwóch, trzech piłkarzy dosyć konkretne już zapytania padają.
Czy możemy zatem troszkę uchylić rąbka tajemnicy, czy chodzi o Cracovię, bo wiemy, to nawet jest informacja już niemalże oficjalna, że było zainteresowanie Damianem Burasem, również dwoma waszymi utalentowanymi juniorami, no i tam nawet głos zabrał trener Paszkiewicz, że nie tak się chyba powinno przeprowadzać transfery. Jak tam wygląda w sprawie tego konkretnego wątku?
No rzeczywiście mogę potwierdzić to, że Cracovia jest zainteresowana kilkoma naszymi piłkarzami. No już tutaj może nie chcę wracać do sposobów, w jaki próbowano to przeprowadzić. No ja rozumiem to, że jesteśmy traktowani jako młody klub, być może niedoświadczony, ale no są jakieś jednak pewne standardy, których też bym oczekiwał od klubu z Ekstraklasy. Natomiast rzeczywiście w tym momencie większe to zainteresowanie jest wspomnianymi piłkarzami tutaj z drużyny juniorów. No zobaczymy, myśmy przedstawili nasze warunki, na których będą mogli odejść do Cracovii. Jeżeli Cracovia jest w pełni, no to jest szansa taka, że pojawią się w którejś tam z drużyn Cracovii. Natomiast jeszcze w tym momencie żadnych jakichś umów nie ma podpisanych w tym zakresie.